Środa, 10 sierpnia, Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa, zapraszam na informacje piotrkowskie. Będzie nowa bieżnia, o tym gdzie w dzisiejszym wydaniu. Poza tym powiemy, na co stawiają przyszli studenci oraz o kolejkach po drzewo. To najprostsza i najbardziej naturalna forma ruchu dla zdrowia. Daje najlepsze rezultaty i co najważniejsze, niewiele kosztuje. Dzięki bieganiu, bo o nim mowa, zmniejsza się ryzyko chorób serca i układu krążenia. Biegać można wszędzie, a najlepiej na profesjonalnej bieżni. I taka ma powstać przy szkole podstawowej nr 12. W Urzędzie Miasta trwają procedury przetargowe na wykonanie projektu inwestycji. Bieżnia wokół Orlika przy szkole podstawowej nr 12, mimo że nie nowoczesna, to chętnych, by tu pobiegać, nie brakuje. Ale niebawem tak już nie będzie. W tym miejscu powstanie nowoczesna, czterotorowa bieżnia.
W ramach inwestycji zostanie wybudowana nowa, czterotorowa bieżnia okrężna o łącznej długości 275 metrów. Ponadto planowane jest również wybudowanie bieżni prostej o łącznej długości 100 metrów oraz skoczni w dal.
I to nie wszystko. Stare trybuny zostaną zburzone. Pojawią się tu dla kibiców ławki i kosze na śmieci. Inwestycja cieszy mieszkańców, nie tylko dzieci. Dorośli też chętni.
Dorośli też, bo mój brat tu kiedyś mieszkał, to tu wkoło boiska też biegał.
Czyli potrzebna.
Potrzebna.
Na budowę nowej bieżni czeka też dyrekcja Szkoły Podstawowej nr 12. Po modernizacji będzie komfortowo, ale i bezpiecznie, mówi wicedyrektor szkoły, której uczniowie często spędzają na boisku czas nie tylko w ramach WF-u.
Bezpieczeństwo to jest podstawa funkcjonowania szkoły. Powiedziałabym, że pierwszy punkt, potem dydaktyka. I to jest dlatego tak ważne, żeby ta bieżnia spełniała odpowiednie wymogi, aby zarówno dzieci, jak i nauczyciele, którzy z nimi pracują, czuli się tutaj bezpiecznie.
Nowa bieżnia może też być zachętą do tego, by zacząć uprawiać sport.
Będzie to obiekt nowy, ładny, a walory estetyczne nie są bez znaczenia, bo będą przyciągały oko, więc być może zdarzy się tak, że będą całe rodziny biegać.
Tak jak zachętą było to miejsce, skatepark, dziś swoje sportowe pasje rozwija tu wielu młodych ludzi.
Modernizacja bieżni to będzie tak naprawdę uzupełnienie tej całej oferty sportowo-rekreacyjnej, jaką posiadamy w pobliżu, bo przypomnę, że na ponad hektarowej powierzchni znajduje się masa różnorodnych atrakcji, chociażby kryta pływalnia, boisko do siatkówki plażowej, plac wypoczynkowy, ścianka do wspinaczki, czy chociażby skatepark.
W tym momencie w piotrkowskim magistracie trwa postępowanie przetargowe na wyłonienie wykonawcy projektu. Firma, która wygra na jego przygotowanie, będzie miała nieco ponad 2 miesiące. Dopiero wtedy będzie można ogłosić przetarg na realizację inwestycji.
Trwa protest egzaminatorów wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego w całej Polsce, również w Piotrkowie Trybunalskim. Egzaminatorzy chcą podwyżek oraz zmian w przepisach dotyczących egzaminów. Jak akcja protestacyjna wpływa na przebieg egzaminów i sytuację chcących zdać egzamin w piotrkowskim ośrodku?
Ogólnopolski protest egzaminatorów z ośrodków ruchu drogowego wsparła część pracowników piotrkowskiego WORD-u. To spowodowało odwołanie części egzaminów.
Z informacji przekazanych mi przez egzaminatora nadzorującego, koordynatora, dzisiaj w Piotrkowie zostało odwołanych 21 egzaminów na kategorię B. Jest to efekt tego, że część egzaminatorów popiera protest ogólnopolski egzaminatorów. W dniu dzisiejszym czworo egzaminatorów nie stawiło się do pracy.
Odwołane zostały egzaminy na kategorię B prawa jazdy. Pozostałe egzaminy odbywają się zgodnie z terminami. Egzaminatorzy swoim protestem chcą zwrócić uwagę na potrzeby zmian w przepisach dotyczących egzaminów oraz potrzebie regulacji pensji niezmienionej od 2008 roku.
To ministerstwo, tak, te petycje kierują do ministerstwa, bo tylko minister jest tutaj stroną. To nie dyrektorzy WORD-u, to nie marszałkowie, to tylko i wyłącznie ministerstwo, minister infrastruktury. Oni są władni, jeżeli chodzi o podniesienie uposażeń egzaminatorskich.
Jak długo potrwa protest egzaminatorów? Tego nie wiadomo. Kursanci, których egzaminy nie odbyły się, mają wyznaczone inne terminy testu na prawo jazdy.
Jesteśmy na półmetku wakacji. Dla nich są to najdłuższe wakacje życia, czas odpoczynku, ale przede wszystkim początek nowego rozdziału. Dla jednych będzie to praca, inni zdecydują się na dalszy rozwój na studiach. A na jakie kierunki najchętniej udają się przyszli studenci w tym roku? Po otrzymaniu z początkiem lipca wyników egzaminu dojrzałości na tegorocznych absolwentów szkół średnich czekała poważna decyzja. Co dalej? To pytanie zadawali sobie, przeglądając oferty edukacyjne uniwersytetów w całej Polsce.
Kierunki techniczne, gdyż sądzę, że to może być przyszłość, więc taki był mój wybór. Zastanawiałem się też nad ekonomicznymi, głównie nad SGH, a nad technicznymi nad AGH.
Wydaje mi się, że jestem dosyć zdecydowana i chciałabym w przyszłości studiować kierunek lekarsko-dentystyczny.
Ja na elektrotechnikę.
Czy był to twój jedyny wybór?
Nie, jeszcze była konstrukcja i budowa maszyn, ale z dwojga tych wybrałem elektrotechnikę.
Jak podaje Ministerstwo Edukacji i Nauki, od kilku lat do najpopularniejszych kierunków należą informatyka, psychologia i zarządzanie. Dużym zainteresowaniem cieszy się także prawo i medycyna oraz profile techniczne i filologia angielska.
Dużo osób z moich znajomych wybrało kierunki ekonomiczne. Większość też wybrało Warszawę.
W tym właśnie kierunku. Na ekonomiczne tutaj akurat na SGH, więc tam nie było żadnego profilu szczególnego na początku wybrany. Dużo też osób po biochemii oczywiście chciało iść na medycynę, niewiele się dostało, ale większość składała na medycynę czy tam stomatologię, te i takie typu kierunki właśnie.
Dużo osób wybiera informatykę i też zarządzanie, ale też słyszałem, że na psychologię też dużo osób poszło.
A jak wygląda ranking kierunków w filii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Piotrkowie Trybunalskim?
W tym roku nie pojawił się żaden nowy kierunek. Ostatnia nowość to jest pielęgniarstwo, cieszące się dość sporym zainteresowaniem, co nas cieszy bardzo.
Dużo chętnych w tym roku?
To znaczy największym zainteresowaniem jak rok w rok cieszy się filologia angielska oraz pedagogika, ale nie narzekamy, również inne kierunki spełniają nasze oczekiwania, chociażby administracja, logistyka, historia.
Niestety często mimo pasji i chęci droga do wymarzonego zawodu jest wyboista. Chętnych jest wielu, a liczba miejsc ograniczona.
Progi są bardzo wygórowane, rekrutacja na kierunki lekarskie trwa do praktycznie końca września. Chętnych jest bardzo dużo, listy rezerwowe sięgają nawet 1000 osób, więc wydaje mi się, że każdy gdzieś tam ma nadzieję, ale chętnych jest naprawdę sporo.
Teraz przed studentami jeszcze półtora miesiąca wakacji. Niezdecydowani mają jeszcze szansę. Niektóre uczelnie prowadzą dodatkowe nabory. Węgla brakuje, a czymś ogrzewać domy trzeba. Alternatywą jest drewno. To opałowe można kupić w nadleśnictwach. Leśniczy widzą większe niż przed laty zainteresowanie drewnem opałowym. W nadleśnictwie Piotrków drewno jeszcze jest i reglamentować go jeszcze nie trzeba, ale za to jest kolejka do jego odbioru.
Drewno już nie trafia do przemysłu drzewnego na palety czy na coś, tylko trafia na opał. Właśnie są takie technologicznie uszkodzone, prawda, było gdzieś tam pęknięte drzewo, jak się pozyskiwały cięło, to ono się rozleciało, prawda, rozłupało. Po wichurach, po różnych takich. No. Robić z opału wiele dochodem, dlatego to jest takiej gorszej jakości.
Bo w lasach drewno na opał to tylko niewielki procent tego, co pozyskuje się przy wycinkach. Większość przeznaczana jest dla przemysłu drzewnego.
Lasy państwowe produkują surowce, prawda, do innych technologii, a więc meblarskie, drewno na meble, drewno na więźby dachowe, drewno, które po prostu tak zwana papierówka do przetworzenia chemicznego. Natomiast opał jest to tak zwany odpad, który nie nadaje się już do żadnego sortymentu i on trafia na rynek właśnie, żeby po prostu nim palić w piecu.
Drewno opałowe w piotrkowskich lasach jest. Sprzedawane i wydawane nabywcom jest ono sukcesywnie zgodnie z zapisami. Na odbiór drewna opałowego są kolejki, bo potrzebną ilość drewna trzeba zgromadzić i wywieźć z lasu. Na swoją kolej i odbiór czeka pan Mieczysław, który u leśniczego zamówił m.in. 11 metrów sześciennych drewna.
Już zapewniłem po prostu, tylko czekam na odbiór.
No i będę jeszcze robił sobie dodatkowo taką dzielankę w lesie, tam takie gałęzie obrabianie. No i po prostu to będę gromadził na takie kubki, na leśnicze podbiję to, no i po prostu zapłacę i to po prostu, no i to będzie jakiś czas, to jakiś miesiąc czasu będę to robił.
Zainteresowanie drzewem opałowym zwiększa się z powodu braku węgla i jego wysokich cen. Drewno jest tańsze. Za metr sześcienny trzeba zapłacić 180 zł, natomiast za taką samą ilość chrustu 30 zł. Zainteresowanie drewnem opałowym w Nadleśnictwie Piotrków jest zauważalne i jest ono większe niż w minionych latach.
Problem ze zbyciem drewna opałowego, nikt się nie chciał kupować, nie chciał pracować przy tym. No tak teraz ta koniunktura się zupełnie inaczej zmieniła.
W Nadleśnictwie Piotrków na drewno trzeba się zapisać, ale jego sprzedaż nie jest reglamentowana, a transakcje odbywają się wśród okolicznych mieszkańców. Leśnicy nie zauważają zwiększonego zainteresowania chrustem. Śmiech, muzyka i pouczający morał to wszystko dla widzów podczas kolejnego wakacyjnego widowiska. Tym razem w Amfiteatrze Miejskim można było zobaczyć bajkę Trzy Świnki Teatru Widzimisię.
Sielanka roześmianych trzech prosiaczków przerwana zostaje przez czyhającego na nich złego, głodnego wilka. Tak zaczyna się znana historia trzech świnek, w której pracowitość i dbałość o swój los przeciwstawiona jest lekkomyślności.
Jadłbym coś dziś na obiadek, choćby kość. Wilce, wilce, polowanie? Szukam tam. Może tam ja coś dostanę.
Dzisiejsza bajka oczywiście uczyła dzieci, żeby być solidnym, wytrwałym i dążyć do celu.
Mroczną baśń braci Grimm Teatr Widzimisię przedstawił na wesoło. Humoru dodawały zabawne zwierzęce postacie, a cała fabuła wzbogacona została o muzykę.
Powtórzcie, dzieci drogie, w śpiewaniu wam pomogę, bo gwiazdą rewii byłam, dopóki nie utyłam.
Wydaje mi się, że piosenka jest czymś takim, co jednak przykuwa uwagę dzieci. Tutaj wtedy właśnie mogą się podłączyć. Zresztą tutaj też była piosenka finałowa, do której były zaproszone. Reagują wtedy żwawo, tak? I wydaje mi się, no piosenka jest takim, tak jakby wszystkich do współpracy, tak? Zachęca.
Wtorkowe spotkanie w Amfiteatrze Miejskim, organizowane przez Miejski Ośrodek Kultury, to okazja do wspólnej zabawy z teatrem.
Dziękujemy bardzo.
Zawsze się występuje dla nich bardzo fajnie. Mam doświadczenie, bo występujemy w przedszkolach, w szkołach, więc z taką publicznością przedszkolną, żłobkową, małą mamy do czynienia na co dzień. Więc reagowało bardzo żwawo, więc wydaje mi się, że się podobało.
Bardzo wesoło. Śmialiśmy się, klaskaliśmy. Bardzo fajnie.
Czyli taka teatrzyki fajna alternatywa na wakacje.
Bardzo ciekawe, staramy się być co tydzień.
A już za tydzień w Piotrkowie wystąpi Teatr Igraszka ze spektaklem Podróż za horyzont. Uwaga, miłośnicy teatru, tym razem widowisko odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury. Wejściówki są już dostępne w kasie MOK.
Blisko 100 kilometrów do pokonania na rowerze, bagaż intencji, jeden cel – Jasna Góra. Mowa o piotrkowskiej rowerowej pielgrzymce do Częstochowy, która na pątniczy szlak wyjedzie po raz 17 25 sierpnia. Zapisy ruszyły. Pielgrzymka na dwóch kółkach z Piotrkowa Trybunalskiego do Częstochowy to już tradycja i tej zadość stanie się i w tym roku. Pątnicy na pielgrzymkowy szlak ruszą już za 2 tygodnie. Jak będzie wyglądała jej trasa w tym roku?
Trasa będzie miała około 95 km, ale jedziemy nie tak jak powiedzmy tam naście lat temu, czy jeszcze z kilka wręcz. Nie jedziemy starą trasą na Radomsko, tylko jedziemy dużo fajniejszą, dużo bezpieczniejszą, przede wszystkim przyjemną trasą zupełnie po drugiej stronie przez miejscowości takie jak Lgota Wielka, Nowa Brzeźnica, Kokawa, już tam pod Częstochową. Trasa jest naprawdę fajna, bezpieczna, troszkę lasów, trochę szutrów, no ale minimalnie. Także jest i sympatycznie, i tak jak mówię, przede wszystkim jest dużo spokojniej.
Rowerowi pielgrzymi z Piotrkowską Grupą Rowerową pątniczy szlak rozpoczną w sanktuarium Matki Bożej Trybunalskiej, a zakończą na Jasnej Górze podczas uroczystości Matki Bożej Jasnogórskiej.
Święto Matki Bożej Częstochowskiej jest jednym z najważniejszych świąt maryjnych, więc ta data nie jest przypadkowa. Od wielu lat już pielgrzymka rowerowa z Piotrkowa zmierza właśnie na tę uroczystość. No i tak można powiedzieć, ruszamy od jednej matki do drugiej, bo od 2 lat jedziemy od Matki Bożej Trybunalskiej, która też tutaj w Piotrkowie ma swoje miejsce, jest ważna i znana. No i jedziemy do matki tej najważniejszej w Polsce.
W tej pielgrzymce uczestniczyć może każdy, kto czuje się na siłach i z rowerem jest za pan brat. Ale oprócz intencji i dobrego nastawienia pamiętać trzeba jeszcze o jednym.
Dobrze by było przepedałować te parę dziesiąt kilometrów wcześniej, zobaczyć, jak to jest, przygotować sobie rower. No rower na pewno nie może być wyciągnięty noc wcześniej z piwnicy. Musimy zrobić sobie jakiś przegląd, musimy go nasmarować, sprawdzić stan ogumienia i tak dalej, i tak dalej. Jest jeszcze trochę czasu, więc na pewno na te przygotowania jeszcze nie jest za późno.
No i tak jak mówię, troszkę objechać się z tym rowerem, tak, przygotować się. No jednak jest to prawie 100 km w jedną stronę i za 2 dni znowu ta setka, więc nie jest to dystans jakiś tragicznie krótki.
Pielgrzymi do Częstochowy wyruszą 25 sierpnia po mszy świętej odprawionej w Kościele Ojców Jezuitów o godzinie 7:30. Zapisy trwają do 23 sierpnia pod numerem telefonu 604 078 320 lub po mszach świętych w Kościele Ojców Jezuitów. Dziś w informacjach to wszystko. Za chwilę, jak w każdą środę, magazyn sportowy. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.
10 sierpnia w kolejnym wydaniu magazynu sportowego w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostafijczuk. Dzisiaj rozpoczniemy od piłki nożnej. Remisem 1-1 zakończyło się spotkanie pierwszej kolejki czwartej Ligi Łódzkiej pomiędzy Polonią Piotrków i Omegą Kleszczów. Spotkanie było emocjonujące, a zarówno jedna, jak i druga drużyna mogła zainkasować komplet punktów. Pierwsza połowa meczu zakończyła się wynikiem bezbramkowym, chociaż obie drużyny mogły trafić do siatki. Znacznie ciekawiej było po przerwie. W 55. minucie goście wyszli na prowadzenie po trafieniu Dawida Pałyski. W 69. minucie było jednak 1-1, a bramkarza przyjezdnych pokonał niezawodny Adrian Malicki. Polonia rzuciła się do ataku, ale dosyć szybko podcięła sobie skrzydła. W 72. minucie czerwoną kartką upomniany został najstarszy na boisku Daniel Nowaczyk. Omega grająca w przewadze jednego zawodnika w końcówce przycisnęła, ale nie zdołała już odzyskać prowadzenia i mecz zakończył się remisem 1-1. W sobotę 13 sierpnia Polonia ponownie zagra na własnym stadionie. W meczu trzeciej kolejki o godzinie 17 podejmie LKS Kwiatkowice. Teraz o dwóch meczach sparingowych szczypiornistów Piotrkowianina, którzy mają za sobą już 3 tygodnie przygotowań do nowego sezonu 2022-2023 w męskiej PGNiG Superlidze. Nasz zespół po zwycięstwie nad MMT Kwidzyn zagrał w hali Relaks mecze z Energą MKS Kalisz i Azotami Puławy. Pierwsze spotkanie wygrał 29-27, ale po meczu Bartosz Jurecki miał pretensje o słabszą końcówkę.
Trochę za dużo nonszalancji, W ataku pozycyjnym, w obronie już też było troszeczkę za delikatnie, więc też musimy wyciągnąć z tego wnioski meczu, że to jest oczywiście sparring i tam różni nowi zawodnicy też byli w końcówce na boisku, ale w lidze może być taka sama sytuacja i możemy stracić 2-3 bramki, troszeczkę się podłamać i przegrać się spotkanie, więc z każdego meczu, czy to wygrany, przegrany, musimy wyciągać wnioski, żeby być jeszcze lepszą drużyną.
W drugim spotkaniu było podobnie. Piotrkowianin na kwadrans przed końcem prowadził z brązowym medalistą poprzedniego sezonu Azotami Puławy 21-19. Końcówka należała jednak do gości, którzy wygrali ostatecznie 31-27. Do rozpoczęcia ligi pozostały niespełna 4 tygodnie, a Bartosza Jureckiego zapytaliśmy o to, jak ocenia ligowy kalendarz. Piotrkowianin rozpocznie sezon meczem w Kielcach z mistrzem Polski miejscową Łomżą Industria Kielce.
Ten terminarz w tym roku jest zupełnie inny niż w zeszłym roku. Całą pierwszą rundę mamy na wyjazdach drużyny z czołówki, czyli w drugiej rundzie będziemy mieli ich u siebie, czyli te mecze trudniejsze będą u siebie w całej drugiej rundzie. Jest jak jest, tak zostało wylosowane, my na to nie mamy wpływu. Musimy się szykować do każdego meczu po kolei. Oczywiście na dzień dobry idziemy do mistrza Polski, do drużyny, która gra w finale Final Four i mam nadzieję, że dobrze się pokażemy, a co będzie, to czas pokaże.
W czasie najbliższego weekendu Piotrkowianin rozegra kolejne mecze sparingowe. Będą to pojedynki w 10. memoriale Antoniego Weryńskiego, który odbędzie się w Mielcu. Zagrają tam oprócz Piotrkowianina trzy drużyny z Ligi Centralnej. Będą to Orlen Upstream Przemyśl, Padwa Zamość i gospodarz turnieju Handball Stal Mielec. Dwa mecze sparingowe rozegrały w czasie weekendu szczypiornistki Piotrcovii w ramach międzynarodowego turnieju, który odbył się w Lublinie. Nasz zespół przegrał oba mecze z MKS Funflor Perłą Lublin 27-31. Fragmenty tego spotkania właśnie oglądamy. I słowacką Juwentą Michalowce 23-27. Kolejne dwa mecze sparingowe Piotrkowia zagra w najbliższy piątek 12 sierpnia. Nasz zespół zmierzy się dwukrotnie we własnej hali z KPR Gminy Kobierzyce, a mecze zaplanowano o godzinie 12 i 16:30. Na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam za tydzień.